Mm. Najlepsza, jedyna oryginalna zupa gulaszowa. Cześć wszystkim, witam Was ponownie, tutaj Jarek. Mam nadzieję, że wszystko w porządku Was. Jesteście zdrowi i gotowi na następny film. Jeżeli tak, to lecimy z nim. Dziś powracamy do osoby, który dwukrotnie już gościł tutaj na kanale, czyli Oddaszfartucha, Tomasz. Jego włoskie dania były brane pod lupę. Tym razem zrobił zupę gulaszową. Zobaczmy, czy potrafi albo całkowicie polegnie. Nie przeciągajmy, oglądajmy!
Cześć! Dziś pokażę Wam, jak przygotować pyszną zupę gulaszową. Taką, którą znamy, taką, którą uwielbiamy. A
No jestem bardzo ciekaw, bo zupa gulaszowa, jak i gulasz, bardzo dobrze wiecie, jest tylko i wyłącznie jeden. Ten węgierski. Inne to są tanie chińskie podróbki.
więc zaczynamy. Zobaczcie, ja tutaj mam taką, taką wołowinę z tłuszczykiem. Taka najlepsza. I kroję w kostkę. Jeżeli ktoś
Najlepiej jest używać do gulaszów udziec wołowy, ale jak chcecie inny rodzaj wołowiny użyć, nie ma problemu, też możecie.
nie chce używać wołowiny, może użyć wieprzowinę, na przykład karkówkę.
Nie, wieprzowiny nie używamy. Do gulaszów nie. I wieprzowina w ogóle nie pasuje do gulaszów.
Pokrojone mięso musimy teraz przyprawić.
Nie przyprawiamy mięsa. Tomek, co to jest? Dlaczego?
A przyprawiał będę solą i świeżo roztartym czarnym pieprzem. Słuchajcie, nic więcej do samego mięsa sypać nie musimy.
Mięsa nie potrzeba przyprawiać przed gotowaniem. Zupa gulaszowa i gulasz akurat te dania, które nie potrzebują tego, co ty teraz robisz.
Ono i tak nabierze dużo smaków z samej zupy. Rozgrzewam garnek,
To zupa ma nabrać smaku wołowiny, a nie na odwrót. Wołowina ma zaznaczyć swój charakter w tych daniach.
do którego wrzucam smalec.
To akurat dobrze, więc brawo Tomku.
I słuchajcie, ja używał nie będę wędzonej papryki, tylko dodam kawałek wędzonego boczku, którego pokroję teraz w
Nie wolno. Nie wolno boczku używać. Raczej nie do końca. Jeżeli nie chcesz wędzonej papryki, bo zbyt dominujący ma według Ciebie ten smak, to możesz zwykłą, słodką paprykę też użyć. I tyle. A boczek dodać pod sam koniec gotowania. Z jakiego powodu się nie dodaje boczku na sam początek? Gdyż boczek ma dosyć charakterystyczny smak i zabierze nam zupę gulaszową, jak i gulasz, zupełnie inny smak. Nie będzie tego gulaszowego smaku, czym właśnie ta zupa i same, sam gulasz jest słynny. Więc boczku, jak chcecie, możecie, ale nie na samym początku. Na samym początku, jak Tomek dał smalec, cebula razem z czosnkiem, to podsmażyć i jak już to podsmażyliście, dodajemy proszkowanej papryki. I tu może być wędzona papryka, może być zwykła, słodka papryka. I możecie to mieszać nawet z ostrą papryką. Nie ma żadnego problemu.
Chodzi o to, żeby nadać mojej gularzówce pięknego aromatu.
No nie, Tomku, tak jak mówiłem poprzednio, nie nadasz pięknego aromatu, tylko zabierzesz smak gulaszu i zrobisz z niej coś, co w ogóle nie przypomina gulaszu, ani zupy gulaszowej. Zabierzesz właśnie tym boczkiem tą magię.
No i boczek mamy zrumieniony, więc go wyjmujemy z gara. Zobaczcie. Ale nie wyrzucamy, on się przyda. Teraz na rozgrzany tłuszcz wrzucamy kawałki wołowiny.
Pierwsze, co wrzucasz, jak już też mówiłem na samym początku, nie powinna być wołowina, tylko cebula i czosnek. A pod tym, jak już to podsmażyłeś, to papryka sproszkowana, wędzona, słodka lub ostra, taką jaką sobie zażyczycie.
Mięsa przez chwilę nie dotykamy, niech ono się zrumieni. W tym czasie pokroję cztery średniej wielkości cebule. Przemieszam mięso. Spójrzcie, jak się pięknie
Powinieneś bardziej pokroić na drobniejsze kawałki.
zrumieniło.
I o to w tym wszystkim chodzi. Teraz sypię czubatą łyżkę czerwonej słodkiej papryki.
Ok.
I niech się to
Za mało, dużo więcej. Jedno całe lub półtorej takiego opakowania powinno się dodawać do zupy gulaszowej lub gulaszu.
podsmaży. Papryka nabierze większego aromatu.
No, wrzucając ten boczek już niestety tej magii nie będzie zupy gulaszowej ani gulaszu. Więc już na samym początku niestety można powiedzieć, ładnie chcę to ująć, schrzaniłeś te danie.
Cebulę mam pokrojoną, więc możemy wrzucić ją do garnka. I niech się chwilę podsmaża. Ja w tym czasie pokroję warzywa, to znaczy kilka marchewek, pietruszkę, paprykę i czosnek.
Okej, może być, lecz cebulę i czosnek powinieneś jednocześnie dodać do dania. Tak jak teraz to robisz, to nawet te warzywa się nie podsmażą porządnie.
Teraz czosnek, którego za chwileczkę dodam. Będę dawał tylko paprykę czerwoną. To znaczy tylko czerwoną. Tu mam jeszcze
Okej, możecie w wszystkich kolorach dodać, kto jak woli.
ostre papryczki. Spójrzcie tylko, co tu w garnku się już dzieje. I teraz, gdy cebula zmiękła,
Ładnie to wygląda, tylko szkoda, że to nie będzie smakować jak zupa gulaszowa.
dodajemy trochę czerwonego wina,
Okej, powiem Wam jeden mały trik, który w Węgrzech stosują. Zamiennikiem, i tu się zdziwicie moim zdaniem, wina jest piwo. Jasne, ale też może być porter. Dokładnie, dobrze słyszeliście. Zachęcam Was do wypróbowania właśnie zamiast dodania wina dodać piwo.
ale nie za dużo. To jest czerwone wino wytrawne. Poczekajmy chwilę, niech ono odparuje, niech ono się zredukuje. Dobra, możemy dodać czosnek.
Podsmażam jakieś pół minutki. Dodaję koncentrat pomidorowy.
Można dodać koncentrat pomidorowy lub możecie zamiast koncentratu pomidorowego dodać dwie większe pomidory lub trzy, cztery mniejsze. I taki zamiennik też działa.
Chwilę podsmażam i możemy wrzucić warzywa.
Nie w odpowiednim momencie dodajesz resztę warzyw. Kiedy powinniście dodać te warzywa? Odpowiedź jest banalna. Jak już zalaliście swoje mięso wodą, może być bulion, lecz na Węgrzech bulionem nie zalewamy, tylko i wyłącznie wodą. Jak wodą już zalaliście, to wtedy gotujecie przez pół godziny, nawet do czterdziestu pięciu minut i dopiero wtedy dodajecie te warzywa. I tylko wtedy.
Dodaję liście laurowe, ziele angielskie,
Liść laurowy można dodać, więc ziele angielskie nie jest tutaj składnikiem tego dania.
kminek.
O, kminek ok.
Jeżeli ktoś
Kminek może być jak najbardziej.
chce, może rozetrzeć. Pieprz, oregano.
Mi a francot adsz hozzá? Oregánót!
Why? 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 Why?
Gulyásleveshez! Ember, hol élsz te? Kérlek szépen! Dobrze, że nie zrozumieliście, co powiedziałem, ale oregano do zupy gulaszowej. Co ty za brednie tutaj robisz? No teraz to już strzeliłeś sobie w kolano.
I wszystko zalewam wodą. Dusił to będę około
Za mało. Powinno być dużo więcej wody.
dwóch godzin, ale po godzinie dodam ziemniaki. Przykrywam,
Za szybko. Ziemniaki powinno się dodać pół godziny przed końcem gotowania, bo inaczej się całkowicie rozpadną. A nie o to chodzi.
zmniejszam płomień i czekam. Teraz możemy posolić. Wrzucam pół łyżki soli.
Okej.
Solimy tak, jak nam się podoba, wedle naszego gustu i kubków smakowych.
Przykrywam i na malutkim ogniu gotuję kolejną godzinę. Nieważne, jak się pyry rozgotują. O to chodzi.
Nie, nie o to chodzi, Tomku. Ziemniaki nie mogą się rozgotować w zupie. To miała być zupa gulaszowa, a nie zupa pyrankowa.
Teraz za zrobienie klusek. Do miseczki wbijam jedno jajko. Dodaję dwie łyżki kwaśnej śmietany, szczyptę soli i szczyptę pieprzu. Połączmy jajko ze śmietaną
Nie. Ludzie, skąd wy to bierzecie? Jeszcze pieprzu do tego. Matko jedyna. Kakao powinieneś dodać do tego.
i stopniowo dodaję mąkę pszenną. Myślę, że taka konsystencja jest ok. Tak jak nalane kluski.
Nie. Przy Piotrku już powiedziałem. Nie lanych klusek, ani konsystencja lanych klusek. Nie.
No i zupa prawie gotowa, więc teraz czas na kluseczki. Spójrzcie tylko, a jak cudownie pachnie.
No, na pewno zapachu zupy gulaszowej to nie ma.
I kładziemy łyżką. Jak kiedyś nasze babcie. Wielkość dowolna. Na koniec dodaję boczek, ten, który obsmażyłem na samym
Dopiero teraz powinieneś dodać bocz, a nie na samym początku smażysz, żeby zupełnie inny smak miała ta zupa.
początku, tylko go pokroję na drobne części i posiekaną natkę pietruszki. Poczekam trzy cztery minuty i będziemy próbowali. Jest kolorowa, bardzo apetyczna, pożywna.
Zupa pyrankowa.
O, jak pachnie. I na górę kleks śmietany kwaśny.
Mi won, mi czudo! Nie, nigdy nie kładzimy śmietany na zupę gulaszową albo nawet na gulasz. Nigdy! Wiecie co?
Nie chcę już tego dalej oglądać. Zresztą słyszeliście moją opinię na temat tej zupy, a chcecie zobaczyć, jak powinno się zrobić poprawnie, tak jak na Węgrzech się robi, no to znikamy stąd i lecimy do kuchni.
A to są składniki do zupy gulaszowej. Dokładnie wszystko będzie opisane poniżej. Na rozgrzaną patelnię dodajemy smalec. Jeżeli nie lubicie go używać, oczywiście możecie wymienić go na zwykły olej. Jak już nasz smalec się rozpuścił, dodajemy cebulę i czosnek, w moim wypadku jednocześnie. Jak dodacie osobno, zaczynawszy od cebuli, smażąc ją od pięciu do sześciu minut, a później czosnek, nic złego się nie stanie. Jeżeli nasza cebula się zeszkliła, a czosnek się podsmażył, dodajemy wędzonej, sproszkowanej papryczki. Możecie zamienić wędzoną papryczkę na zwykłą słodką lub ostrą, jak wolicie. Po dwóch minutach smażenia naszych składników dodajemy udziec wołowy. Będziemy tak smażyć, aż podłapie trochę koloru i wypuści soki. Jak już nasze danie spełnia wszystkie poprzednie warunki, dodajemy słodkiej papryki. Jak ktoś chce, może być oczywiście ostra. Wybór należy do Was. Tak smażymy wszystko przez następne pół godziny. Po trzydziestu minutach czas dodać nasze pomidory. Oczywiście tutaj jest dowolność. Możecie sam koncentrat dodać, nie dodając pomidorów, lub możecie połowę mniej pomidorów dodać i jeszcze dodatkowo koncentrat. Po następnych trzydziestu minutach czas na dolanie wody do naszego dania. I tak właśnie będziemy gotować naszą zupę przez następne półtorej godziny, dodając brakujących jeszcze składników.
Po następnych trzydziestu minutach dodajemy marchewki i korzeń pietruszki. Pół godziny przed końcem gotowania dodajemy nasze ziemniaki. Czas, żeby doprawić naszą zupę. Solimy, pieprzymy i kminku dodajemy ile wedle własnego gustu i kubków smakowych. dwadzieścia minut przed końcem dodajemy czerwoną fasolę. Tak, tego składniku nie widzieliście nie bez powodu, chciałem go ukryć. Nie robimy żadnych klusek rwańców, tylko po prostu będziemy fasolę używać. Tak to właśnie się robi na Węgrzech. Ale jeżeli wolicie kluski, spokojnie możecie zrobić, tylko nie lane kluski. Nigdy nie róbcie lanych klusek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Przepis przypadł Wam do gustu, będziecie chcieli go wypróbować. Nic innego mi nie zostało, jak życzyć Wam miłego dzionka, do usłyszonka, cześć wszystkim!